W poniedziałek siódmego lipca wita Państwa Malwina Muzyczka. Zapraszam na magazyn miejski. A o czym dzisiaj powiemy? Sitno znowu bije rekord. Zakończenie lata. Kino pod gwiazdami. Ponad czterystu wystawców i dziesiątki tysięcy zwiedzających to bilans dwudziestej ósmej wystawy zwierząt hodowlanych, maszyn i urządzeń rolniczych w Sitnie. czwartego, piątego i szóstego lipca odbywała się dwudziesta ósma wystawa zwierząt hodowlanych, maszyn i urządzeń rolniczych w Sitnie. W tych dniach wszystkie drogi prowadziły do Sitna. Do udziału w wystawie zgłosiło się czterysta siedem firm, około tysiąca pięciuset hodowców, którzy przywieźli ze sobą ponad tysiąc dwieście sztuk zwierząt. Dopisała też pogoda, a co za tym idzie, zwiedzający.
Taka wystawa, jak jest w Sitnie, nie może się nie odbyć, ponieważ jest to po tej stronie Wisły jedna z największych imprez. A jeśli chodzi o hodowlaną wystawę, jest to najstarsza hodowlana w Polsce. Dlatego no tutaj doceniając rolników, nie możemy im tego zabrać.
Mamy wyjątkowo okazałą wystawę zwierząt hodowlanych, wyjątkowo pięknie przygotowane zwierzęta, co podkreślają wszyscy uczestnicy. Wyjątkowa pielęgnacja dotyczy nie tylko bydła, ale także pozostałych gatunków zwierząt. Cieszymy się, że plac zwierzęcy tętni życiem. Tak wielu zwiedzających na tym placu nie było od lat. Niektórzy ten plac omijali.
Jak widać po ilości rolników odwiedzających, jest to jak najbardziej potrzebne. Rolnicy przyjeżdżają, patrzą, korzystają z doświadczeń tych, tych najlepszych i wprowadzają to u siebie w gospodarstwach, więc odpowiedź jest oczywista, jak najbardziej potrzebne.
Tradycyjnie podczas wystawy oceniano gołębie rasowe, drób ozdobny i króliki, bydło, konie, trzodę chlewną, owce, kozy i pozostały drób ozdobny. Wystawcy, których zwierzęta zaprezentowały się najlepiej, najlepiej wyglądały bądź były nad wyraz wydajne, otrzymały nagrody i wyróżnienia.
Po raz pierwszy wystawiliśmy krowę, która o wydajności ponad czternaście tysięcy w ciągu roku. To znaczy, że ta krowa po wycieleniu musiała dać w granicach sześćdziesięciu litrów mleka na dobę. To jest po prostu niewyobrażalne.
Niespotykane.
Niespotykane.
Proszę powiedzieć, jak, jak to możliwe? Dlaczego tak? Czy to jest...
No to jest, to jest, to jest genetyk, to jest najlepsza genetyka światowa. Amerykańskie holsztyno-fryzy, najlepsza rasa mleczna w, Pol- w Europie, w świecie, no i bardzo dobre żywienie.
Staramy się zawsze przygotowywać pod względem organizacyjnym jak najlepiej. Myślę, że dobrana jest dobrze pora roku.
I tak mamy rzeczywiście szczęście do pogody. Myślę, że zasługujemy i my, i rolnicy, przede wszystkim my jako organizatorzy niekoniecznie, ale rolnicy, którzy są tutaj przedstawicielami najlepszych stad hodowlanych z całego województwa i nie tylko. I myślę, że dzięki nim ta wystawa ma takie ogromne zainteresowanie i tak jak tutaj jest z roku na rok, myślę, że odwiedzających, zwiedzających jest coraz więcej, nie tylko mieszkańców wsi, ale przede wszystkim miast, którzy być może niektóre dzieci nie widziały, jak krowa rzeczywiście wygląda.
Niedzielny dzień wystawy rozpoczęła msza święta w intencji wszystkich rolników. Corocznie organizatorem wystawy jest Lubelski Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Końskowoli wraz z Zespołem Doradztwa Rolniczego w Zamościu z siedzibą w Sitnie. Spektakl Planeta Lem zakończył trzydziestą dziewiątą edycję Zamojskiego Lata Teatralnego. Wczoraj dobiegła końca trzydziesta dziewiąta edycja Zamojskiego Lata Teatralnego. Tegoroczna uczta wszystkich miłośników teatru obfitowała w smakowite kąski. Wydarzenie zakończył spektakl Planeta Lem, napisany na podstawie prozy Stanisława Lema w wykonaniu Teatru Biuro Podróży, a w reżyserii Pawła Szkotaka. Stanisław Lem w swojej prozie pełnej humoru i przenikliwości zdiagnozował współczesny świat oraz przedstawił refleksję na temat relacji między rozwojem technologii a ograniczeniami ludzkiego gatunku. Bohaterami spektaklu, który zakończył trzydziestą dziewiątą edycję Zamojskiego Lata Teatralnego, były postaci znane z powieści i opowiadań Lema: Ijon Tichy, profesor Tarantoga, społeczność lepniaków, superkomputery, roboty. Spektakl pokazywał świat przyszłości, gdzie sztuczna inteligencja rządziła ludzkim gatunkiem, dając mu sztuczny dobrobyt, co psuje ludzi do szpiku kości. Dla wszystkich, którym mało teatru, zapraszamy już dziś do Zamojskiego Domu Kultury ósmego października dwa tysiące czternastego roku na Burzę, studia teatralnego Koło z Henrykiem Talarem w roli Prospera. W miniony piątek wyświetlono pierwszy film z cyklu Kino pod Gwiazdami. czwartego lipca na dziedzińcu hotelu Mercure wyświetlono pierwszy film z cyklu Kino pod Gwiazdami. Wydarzenie organizuje wspólnie Centrum Kultury Filmowej Stylowy w Zamościu, Hotel Mercure i Urząd Miasta Zamość.
Jest to też pomysł sprzed lat, który mogliśmy dopiero teraz zrealizować dzięki postępowi w technice. No i jest to oferta przeznaczona dla mieszkańców miasta, dla turystów. Także to jest, mam nadzieję, że to jest taka nasza cegiełka jak, dla, jako produktu turystycznego dla Zamościa.
Już pierwszy filmowy seans pokazał, że to cenna inicjatywa. Zgromadzeni obejrzeli film Trzecia dziesięć do Jumy.
Tak, dostajemy sygnały, dostajemy telefony z prośbą o rezerwację miejsc, natomiast rezerwacji nie prowadzimy. Kto pierwszy, ten lepszy. Rezerwacji nie możemy prowadzić, ponieważ jest tylko sześćdziesiąt miejsc dostępnych.
Repertuar jest różnorodny, przeważają komedie, ale są też i filmy muzyczne o Rolling Stones, Mar- Marley, są też i filmy sensacyjne. Te projekcje plenerowe zaplanowane są wtedy, gdy Nie ma naszych imprez na Rynku Wielkim, jak na przykład spotkania z historią, czy inne imprezy miejskie.
Kolejny seans już jedenastego lipca. Na wszystkie filmy wstęp jest bezpłatny. Szczegółowy program znajduje się na stronie w w w kropka stylowy kropka net. Na dziś to wszystkie informacje. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.